Uwaga, trzy znaki zodiaku, które jeszcze w tym roku mogą zmienić swoje życie na lepsze. Po pierwsze ryby i zobaczmy, co będzie dla nich przesłaniem. Jest to karta malachitu, czyli karta finansowa, więc ryby mają jeszcze w tym roku okazję na zmianę pod kątem finansowym. Po drugie będzie to panna i sprawdźmy, co będzie dla panny. Panna będzie miała bardzo dobrą intuicję, więc jeśli wy macie ten znak zodiaku lub jeśli znacie taką osobę, to powinniście mocno kierować się własną intuicją. Ona może was prowadzić w kierunku bardzo dobrych zmian jeszcze w tym roku. Oraz po trzecie oczywiście byk. Sprawdźmy, co będzie dla byka. Będzie to oczyszczenie z jakichś przeszłych doświadczeń. Po prostu jeśli jesteś bykiem, to jakąś przeszłość dosyć mocno w tym roku zostawisz za sobą. Masz szansę rozpocząć jakiś nowy etap w swoim życiu, więc jest to naprawdę bardzo ciekawe przesłanie dla ciebie. Jeśli przyjmujesz dobrą energię z tego filmu, pamiętaj polubić ten film i zaobserwować mój profil. Jeśli masz pytania, na które nie możesz znaleźć odpowiedzi, to nie przegap tej okazji, ponieważ ja i moja rodzina robimy bardzo dokładne wróżby z kart od ponad stu dwudziestu lat. Wejdź na stronę klucz prawdy kropka p l i zamów u mnie prywatną wróżbę.